Czy Credit Suisse to kolejny Lehman Brothers tylko półtorej dekady później? Czy szwajcarski gigant zbankrutuje? No właśnie takie nagłówki zaczęły pojawiać się w mediach finansowych. Nie mogliśmy obok tego przejść obojętnie i oczywiście postanowiliśmy poddać analizie aktualną sytuację Credit Suisse. Zamiast was straszyć, postanowiliśmy sprawdzić fakty. Gotowi? W takim razie krótkie intro sponsora i lecimy z tematem. Więc zacznijmy od tego, jakiego typu instytucją jest nasz tytułowy bohater. Credit Suisse to bank, który został założony w 1856 roku, czyli trochę ponad 150 lat temu. Pierwotnie miał służyć finansowaniu szwajcarskiej kolei w celu zachowania autonomii względem pchających się na ten rynek francuskich banków. Ostatecznie Credit Suisse odegrał bardzo istotną rolę w rozwoju gospodarczym Szwajcarii. Oprócz systemu kolejowego zajął się także finansowaniem np. rozwoju sieci elektrycznej. Bank był aktywny także w innych obszarach finansów, przejmując, finansując lub otwierając ubezpieczycieli w Niemczech, Belgii oraz Szwajcarii oczywiście. Były też i potknięcia, np. w 1886 roku spółka zanotowała pierwszy raz stratę na skutek nietrafionych inwestycji w startupy tamtych czasów, czyli firmy surowcowe, rolne i handlowe. Ale jak widać, już wtedy zdecydowano postawić na dywersyfikację. Przedsięwzięcia, w jakie inwestował bank, wydają się na dzisiaj naprawdę, lekko mówiąc, w cudzysłowie nieszablonowe, jak na instytucję bankową. W XIX wieku bank założył na przykład swoją własną cukrownię. W późniejszych latach zdecydowano rozszerzyć swoją działalność o obsługę klientów indywidualnych, koncentrując się na tej zamożniejszej części społeczeństwa. Potem przyszła wojna, pierwsza i druga, którą finansowo także Credit Suisse odczuł, no ale mówi się, że najlepiej zarabia się na wojnie, jednak w tym przypadku trzeba było poczekać chwilę dłużej, ponieważ to powojenne czasy okazały się wyjątkowo sowite. W końcu w czasie II wojny światowej wiele majątku zrabowanego przez niemieckich nazistów swoim ofiarom lądowało właśnie na szwajcarskich kontach. Do tego doszły restrukturyzacje, finansowania pomostowe i akwizycje biznesów dotkniętych wojną. Spółka przez dekady kontynuowała politykę akwizycji i fuzji i powiększała swoją wartość. W historii Credit Suisse oczywiście nie brakuje też skandali. Przed kryzysem subprime w 2008 roku bank był ukarany przez amerykańskie organy za naruszenie amerykańskich sankcji nałożonych na Iran i kilka innych krajów. Bank musiał wtedy zapłacić ponad 500 milionów dolarów kary. Następnie w 2009 roku pomagał amerykańskim obywatelom unikać płacenia podatków, a sprawa zakończyła się w 2011 roku wyrokiem dla czterech pracowników banku. No idąc dalej, w 2012 roku niemiecki nadzór odkrył, że bank oferował niemieckim zamożnym klientom możliwość kupowania ubezpieczeń w bermudzkiej spółce należącej do Credit Suisse, aby ci otrzymali nieopodatkowany zysk. Ostatni to jeszcze w sumie świeża sprawa, ponieważ w 2021 roku firma poinformowała, że musi odpisać 4,4 miliarda franków szwajcarskich z powodu upadku Archegos Capital Management. A Bill Hwang, który zarządzał tą firmą, nie uzupełnił depozytów, aby pokryć część strat wygenerowanych przez fundusz.
W konsekwencji dyrektor działu ryzyka musiał pożegnać się z pracą. Cofnijmy się jeszcze na chwilę do słynnego kryzysu subprime. O ile nazwy Bear Stearns, AXA czy Lehman Brothers każdy zapamiętał, to o Credit Suisse dużo się nie mówiło. To dlatego, że co prawda Credit Suisse nie wyszedł bez szwanku, ale jednak jego kondycja nie była taka zła, jak w przeciwieństwie do wielu innych banków, które musiały otrzymać pomoc rządową, aby zwyczajnie przetrwać. W 2008 roku spółka wygenerowała stratę netto na poziomie 8,2 miliarda franków i rozpoczęła restrukturyzację aktywów, sprzedając albo zamykając ze stratą wiele niepłynnych produktów lewarowanych i strukturyzowanych. Ale nadal nie było tak źle jak u konkurentów. Jeśli spojrzymy na wykres cen akcji, to możemy jednoznacznie wywnioskować, że Credit Suisse najlepsze lata ma już dawno za sobą. Praktycznie od połowy 2007 roku znajdujemy się w trendzie spadkowym, a od 6 lat regularnie poprawiamy historyczny dołek. Historia historią, ale jak wygląda Credit Suisse obecnie? No, otóż na dzień dzisiejszy to tak zwany bank uniwersalny, który zajmuje się zarówno prowadzeniem działalności dla klientów detalicznych, bankowością inwestycyjną, jak i zarządzaniem kapitałem. Działalność Credit Suisse podzielona jest na cztery główne segmenty działalności. Są to Wealth Management, Investment Bank, Swiss Bank i Asset Management. Działalność tych globalnych segmentów została podzielona na cztery regiony, czyli tytułowo wcześniej Szwajcarię, EMEA, czyli Europa i Bliski Wschód oraz Afryka, Azja Pacyfik oraz Ameryka jako całość, północna, środkowa i południowa. Szczególnie perspektywiczny dla banków wydaje się, a może wydawał się w zależności od rozwoju sytuacji, region Azji i Pacyfiku, w którym największy potencjał jest związany z dynamicznie rozwijającymi się Chinami kontynentalnymi. Dodatkowo Credit Suisse zamierza rozwijać swoje huby w Singapurze oraz Hongkongu. Ale tymczasem Chiny także mają swoje problemy. O nich z kolei mówiliśmy już jakiś czas temu w tym filmie. Teraz po kolei przeanalizujmy wszystkie segmenty, aby zobaczyć, co faktycznie dzieje się w spółce. Na pierwszy ogień idzie Wealth Management. W drugim kwartale 2022 roku ten segment wygenerował stratę brutto na poziomie 96 milionów franków. Dla porównania w drugim kwartale 2021 roku zysk brutto wyniósł 770 milionów franków szwajcarskich. Powodem gorszego zysku brutto były spadające przychody i nieelastyczna struktura kosztów. Nastąpił spadek przychodów o 34% rok do roku oraz wzrost kosztów operacyjnych o 18%. Najmocniej rosły koszty administracyjne oraz zarządu. Kolejne to bankowość inwestycyjna. Tutaj w drugim kwartale 2022 wygenerowano stratę brutto na poziomie 1 116 milionów franków. W drugim kwartale 2021 z kolei strata brutto wynosiła 16 milionów franków szwajcarskich. Powodem gorszego zysku brutto były spadające przychody i wzrastające koszty operacyjne. Nastąpił spadek przychodów o 40% rok do roku oraz wzrost kosztów operacyjnych o 18%.
Najmocniej wzrosły, jak poprzednio, koszty administracyjne i zarządu o 31% rok do roku. W drugim kwartale 2022 roku segment Swiss Bank wygenerował zysk brutto na poziomie 402 milionów franków. Rok wcześniej zysk brutto wyniósł 445 milionów franków szwajcarskich. Powodem gorszego zysku brutto był szybszy wzrost kosztów operacyjnych 5% rok do roku niż przychodów, tutaj 3% rok do roku. Najmocniej wzrosły, no nie uwierzycie, koszty administracyjne i zarządu, które zwiększyły się o 17% rok do roku. W tym samym czasie segment Asset Management wygenerował zysk brutto na poziomie 30 milionów franków. Dla porównania w drugim kwartale 2021 zysk brutto wyniósł 120 milionów franków szwajcarskich. Powodem gorszego zysku brutto był głównie spadek przychodów, który wyniósł 25%. Nie pomógł nawet spadek kosztów operacyjnych o 6%. I z powodu dźwigni operacyjnej spadek zysku brutto wyniósł aż 75% rokrocznie. Na koniec drugiego kwartału 2022 bank posiadał pożyczki na poziomie 287 miliardów franków. I trzeba uczciwie przyznać, że aktualne środowisko makroekonomiczne nie sprzyja poprawie jakości tego portfela. Wzrost inflacji spowodowanej ceną węglowodorów i żywności zmusił europejskie banki centralne do podwyżek stóp procentowych. To z kolei podnosi koszty kredytów dla przedsiębiorstw mających zadłużenie o zmiennej stopie procentowej. Wzrost kosztów życia powoduje, że budżety gospodarstw domowych są pod presją, co zmniejsza poziom konsumpcji. Środowisko wysokiej inflacji, spadającej aktywności gospodarczej i zaostrzenia polityki monetarnej, jak wiemy, jest prostą drogą do recesji. Oznacza to, że portfel kredytów powinien się psuć, a to prawdopodobnie pogorszy bufory kapitałowe banku. Credit Suisse zaraportował w drugim kwartale 2022 ponad 3 miliardy franków udzielonych kredytów z utratą wartości. To wzrost o 50 milionów franków względem poprzedniego kwartału. O ile dane są przedstawiane w sposób rzetelny, to sam portfel kredytowy nie popsuł się w ciągu ostatniego pół roku w sposób znaczący. Dane z raportu wskazują, że problemem banku nie są toksyczne kredyty czy działalność związana z zarządzaniem aktywami. Problemem jest działalność inwestycyjna banku. Jednak trudno szacować ryzyko, jakie generuje działalność inwestycyjna na własny rachunek. W raporcie za 2021 Credit Suisse wspomniał, że jako normalna część biznesu Credit Suisse angażuje się w różne transakcje, które obejmują podmioty tzw. VIE, czyli Variable Interest Entities, i są pogrupowane na trzy kategorie: CDO, CLO i CP oraz pośrednictwo finansowe. Tak więc, czym są CDO oraz CLO? Są to skróty od Collateralized Debt Obligation i Collateralized Loan Obligation. Credit Suisse w swojej działalności zajmuje się kupowaniem długu w celu dokonania ich sekurytyzacji, czyli zamiany na papiery wartościowe.
Następnie te pożyczki są sprzedawane do VIE, które tworzą z nich CDO lub CLO. Potem wspomniany VIE zajmuje się sprzedażą tych instrumentów inwestorom albo trzymają je we własnym portfelu. Credit Suisse jest zaangażowany zarówno w tworzenie CDO opartych o fizyczne aktywa, to jest pożyczki, jak i syntetyczne CDO czy CLO. W przypadku syntetycznych CDO oraz CLO bank jest często stroną transakcji. I mimo że bank narażony jest na duże ryzyko związane z aktywami CDO oraz CLO oraz wzrostu kredytów zagrożonych, to Credit Suisse posiada bardzo silną pozycję kapitałową. Widać to po takich wskaźnikach jak CET1 czy Tier 1. Minimalny wskaźnik CET1 dla Credit Suisse wynosi 10,5%. Z kolei bank posiada go na poziomie 13,5%. Oznacza to, że Credit Suisse posiada całkiem niezły bufor płynnościowy. Oczywiście rynek obawia się, że konieczne jest dokapitalizowanie spółki kwotą kilku miliardów franków. Obawy co do wypłacalności banku są widoczne w pięcioletnich CDS-ach na dług Credit Suisse. Obecnie akcje Credit Suisse są notowane poniżej dołka z 2008 roku. Na przełomie września i października pojawiło się coraz więcej głosów o potencjalnych problemach płynnościowych banku. Dziennikarze i analitycy zaczęli analizować zachowania właśnie pięcioletnich CDS-ów na dług. Obecnie te CDS-y są na poziomie z kryzysu subprime. No i tu oczywiście musimy przerwać na chwilę rozważania o samym Credit Suisse i wytłumaczyć sobie, czym są słynne CDS-y. Tak więc Credit Default Swaps to instrumenty pochodne, które transferują między stronami kontraktu ryzyko kredytowe instrumentów dłużnych. W praktyce rynek CDS-ów jest odbiciem oczekiwań rynku co do kondycji dłużników. Nawet najsolidniejszy dłużnik nie jest w stanie zagwarantować, że spłaci swoje zobowiązanie w terminie. Zatem niepewność związana z niedotrzymaniem obietnicy spłaty zadłużenia jest nazywana ryzykiem kredytowym. Im dłuższy jest termin do wykupu długu, tym większe jest ryzyko niewypłacalności. A niesolidny dłużnik to większe ryzyko kredytowe. Z tego powodu CDS-y na dług argentyński są wyższe niż na niemiecki. Czasami wpływ na ryzyko kredytowe ma także ryzyko polityczne. Przykładowo obecnie ukraińskie spółki działające na wschodzie Ukrainy mają większe ryzyko niewypłacalności niż ich francuskie odpowiedniki. Tak więc jak wyglądają zatem perspektywy Credit Suisse? Musimy przypomnieć, że bank jest uznawany jako SIFI, Systemically Important Institution. Oznacza to, że jego upadek zagraża stabilności światowego systemu finansowego. No i bezapelacyjnie, spółka ma ostatnio duże problemy. Upadki funduszu hedgingowego Archegos oraz brytyjskiej firmy finansowej Greensill kosztowały bank kilka miliardów dolarów. Co więcej, bank zapłacił ostatnio około 450 milionów dolarów kary związanej ze skandalem korupcyjnym w Mozambiku. Obecnie rynek obawia się, że konieczne jest dokapitalizowanie spółki kwotą kilku miliardów franków. Obawy co do wypłacalności banku są widoczne właśnie w pięcioletnich CDS-ach na dług Credit Suisse. Jeśli inwestorzy obawiają się o kondycję jakiegoś emitenta długu, to nabywają ten instrument w celu zmniejszenia ryzyka niewypłacalności dłużnika.
Wzrost popytu na derywaty podnosi ich cenę, co z kolei wysyła sygnał, że ryzyko niewypłacalności tego dłużnika rośnie. I tutaj oczywiście sam wzrost CDS-ów nie oznacza, że zawsze wzrasta ryzyko niewypłacalności, ale wszystko wskazuje na to, że w tym przypadku tak najprawdopodobniej jest. Oprócz tego bank ma poważny problem z inwestycyjną odnogą swojej działalności. O ile bankowość detaliczna i komercyjna przynoszą zyski, a zarządzanie kapitałami jest bardzo rentowne, to bankowość inwestycyjna tonie. Sama restrukturyzacja działalności inwestycyjnej nie jest prosta. Wymaga to sprzedaży niepłynnych aktywów z jak najmniejszą stratą oraz znalezienia chętnych na przejęcie portfela instrumentów pochodnych. A to nie jest ani tanie, ani szybkie. Bank na początku 2022 roku ogłosił swoje plany. Pierwszy to zredukować kapitał w bankowości inwestycyjnej o 3 miliardy dolarów do końca bieżącego roku, a oszczędzony kapitał ma zostać zainwestowany w segment Wealth Management, Swiss Bank oraz Asset Management. Kolejny punkt to grupa Credit Suisse ma osiągnąć ponad 10% Return on Tangible Equity do 2024 roku. Kolejny punkt to do 2024 roku bank ma osiągnąć wskaźnik CET1 na poziomie 14%. I ostatnim punktem jest przekazać około 25% zysku netto za bieżący rok dla akcjonariuszy. A dodatkowo mówi się, że dyrektor Credit Suisse Ulrich Körner 27 października przedstawi nową strategię, która ma uzdrowić spółkę. Czy tak będzie? Cóż, krążą plotki, że bank będzie potrzebował podnieść kapitał o wartość 4 miliardów dolarów albo utworzyć tak zwany zły bank, który zajmie się zarządzaniem toksycznymi aktywami. Przy kapitalizacji wynoszącej 10 miliardów dolarów duża emisja akcji może być problemem i wywierać presję na dalszy spadek kursu. Problemem jest także to, że nad bankiem wciąż wisi ryzyko otrzymania kar, które Credit Suisse regularnie wręcz kolekcjonuje. Problemy szwajcarskiego banku wydają się niektórym dziennikarzom podobne do Lehman Brothers. No jednak podobne zarzuty co i rusz pojawiają się od kilku lat w przypadku Deutsche Banku, a niemiecki odpowiednik od kilku lat przeprowadza bolesną restrukturyzację. Bank nie upadł, ale też nie zapewnił wysokiej stopy zwrotu swoim akcjonariuszom. Czy tak samo będzie w tym przypadku? To case, który faktycznie może zapisać się w księgach historii lub przynajmniej podręcznikach ekonomii, w zależności jak sprawy się potoczą. Dlatego oczywiście warto obserwować rozwój wydarzeń. To tyle było w tym materiale. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeśli dotarliście do samego końca i podobał Wam się ten materiał, oczywiście nie zapomnijcie zasubskrybować, dać lajka, jeśli chcecie więcej takich materiałów. Tymczasem dziękuję i do usłyszenia do następnego.